Kochani, nastał czas radości, czas zmartwychwstania Pana Jezusa. To czas, aby podziękować Jezusowi za najpiękniejsze dzieło, dzieło zbawienia człowieka. Aby wyrazić naszą radość i biec jak uczniowie do pustego grobu, aby być tymi, którzy głoszą całemu światu, że Jezus żyje, że Jezus zmartwychwstał. A jak wygląda nasze codzienne życie? Ewangelie mówiące o zmartwychwstaniu Pana Jezusa to Ewangelie mówiące o wielkiej miłości. Tak bardzo Pan Bóg kocha każdego z nas, że daje swojego Syna, który pokonuje śmierć, piekło i szatana, który otwiera nasze serca niczym groby i wydobywa nas z nich, wydobywa miłość, radość i pokój, wydobywa to, co złożył w nas w momencie naszego chrztu, kiedy staliśmy się dziećmi Bożymi. Czy potrafimy być wdzięczni za te wszystkie dary? Czy potrafimy się cieszyć, obdarowywać radością i miłością, szczególnie w tym czasie świąt? Dlatego życzymy Wam, aby te święta, jak i każdy dzień przynosiło to, co najcenniejsze. Aby każdy dzień przynosił doświadczenie Jezusowej miłości. Aby każda chwila przypominała o tym, jak bardzo jesteście kochani, ukochani przez Ojca, skoro oddaje swojego Syna. Życzymy Wam prawdziwej radości płynącej z faktu zmartwychwstania i z miejsca, jakim jest pusty grób. Dlatego niech ten czas będzie czasem radości, czasem wdzięczności. I na koniec, moi drodzy, chciałbym pokazać Wam pewną figurkę Pana Jezusa, który trzyma, trzyma baranka. To mały Jezus, który trzyma każdego z Was. Trzyma Ciebie, mnie, nas wszystkich, niesie w swoich rękach i chce powiedzieć, że jest tu, aby Ciebie kochać. Jest tu, aby obdarzyć Cię swoją miłością. Czy przyjmiesz ją i będziesz dzielić się nią z innymi? Także dziękujemy za wszystkie życzenia, za wszystkie prezenty, za to, że pamiętacie, jesteście wdzięczni za ten czas, który przeszliśmy razem. To dzięki każdemu z Was możemy wzrastać, możemy budować już tu na ziemi najpiękniejszą wspólnotę, budować to doświadczenie Jezusa, który bierze każdego z nas na swoje ramiona i niesie przez życie. Pięknego, radosnego, pełnego miłości, nadziei i pokoju paschalnego czasu. Zostańcie z Bogiem, niech Pan wam błogosławi.